Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla Panny na kwiecień 2024 roku. Rozkład będę robiła z talii The Light Seers Tarot. Wylosuję dla Was jeszcze jedną energię z talii Słowa dla duszy. A myślę, że wystarczy tego tasowania i zobaczmy, co tutaj dla Panny będzie się chciało pokazać na kwiecień. Energia miesiąca, mamy tutaj 5 mieczy. Więc no, nie jest to łatwa energia, więc może dojdzie do jakiegoś tutaj skłócenia się może z kimś, tak, do jakichś różnic. No ale te różnice przy piątce mieczy już są takie poważniejsze, tak? No, że tutaj wszyscy są niezadowoleni i to może mieć takie duże znaczenie, tak? Może to bardzo może rzutować na przyjaźń, tak? Czy no, takie raniące są tutaj. W piątce mieczy są te słowa bardzo, bardzo raniące. Więc tutaj uważałabym, więc nie jest to łatwy miesiąc, bo czasami po piątce mieczy no już jest ten powrót trudny. Są te, powiedzmy, gwoździe wbite, je można wyjąć oczywiście, ale zawsze już te blizny będą i o tym trzeba pamiętać. Więc ja bym powiedziała, uważajcie po prostu właśnie w kwietniu na jakąś wymianę zdań, tak, na opinię swoją, którą wypowiadacie, ponieważ no, może to później różnie się skończyć. Oczywiście czasami trzeba te granice postawić, ale żeby to było naprawdę przemyślane, żebyście nie żałowali tego, tak? Dobrze. Trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć. Jest as, jest siła, tak? Wielkie arkana, więc tutaj może trudność jest taka, albo to czyjaś jest to siła, z którą Wam będzie ciężko, tak? I to ktoś będzie Was ranił. Może być jakieś, mogą być słowa raniące i ta osoba może nie panować właśnie nad tym lwem wewnętrznym, albo to Wy, tak? I oczywiście tak jedna, jak i druga strona może bardzo, bardzo tego żałować, więc też można mieć to na uwadze. Że mogą tutaj paść jakieś słowa bardzo takie niesprawiedliwe, mogą się wydawać czy Wam, czy tej drugiej stronie. I też może tutaj być ta walka słowna taka, no niekoniecznie dopasowana, tak? Te narzędzia niekoniecznie muszą być dopasowane do tej sytuacji. Może po prostu ktoś użyć za moc, tej siły, po prostu może mieć właśnie tą siłę i użyć jej po prostu, nie zważając na tą drugą stronę. Oczywiście to, tak jak powiedziałam, też może być wasza energia, więc no, trzeba uważać. Niespodzianka. Niespodzianka księżyc. Niespodziewanie ta cała sytuacja może spowodować, że za bardzo nie będziecie wiedzieli, na czym stoicie, tak? Że możecie swoją sytuację źle oceniać, czy pozytywnie, czy negatywnie, tak? Ale może tutaj być błąd w ocenie tego, więc no, jedynie tutaj można się zdać na intuicję, ale tak jak powiedziałam, zawsze tutaj mówię przy tej energii, przy księżycu, żeby też jakoś tak kurczowo się nie trzymać właśnie takiej ocenie tej sytuacji swojej, ponieważ ona bardzo często jest błędna, my czegoś nie widzimy, tak? Jest tutaj dużo tej mętnej wody i ta sytuacja jest taka właśnie bardzo, bardzo niepewna. I to też, no tu są drugie wielkie arkana, więc no takie to mogą mieć konsekwencje właśnie w przyszłości. Tutaj te tematy, które się rozgrywają. I to jest jako, tak jak mówię, to może być niespodziewane dla Was, tak? I tak jak powiedziałam, czy źle oceniacie i się rozczarujecie na im plus, czy na im minus, różnie to będzie wyglądało, tak? Co robić w takiej sytuacji? Mamy tutaj umiarkowanie, myślę, trzecie wielkie arkana, umiarkowanie, więc myślę, że to jest świetna tutaj energia, żeby właśnie działać spokojnie, z namysłem i tak zrównoważenie, tak, żeby starać się tutaj harmonię uzyskać między właśnie tymi osobami, bo nie wiem, ile osób tu bierze udział, tak, żeby raczej starać się łączyć, a nie dzielić, tak. I to będzie wymagało też, jeżeli uleczenia, to będzie wymagało dłuższego czasu, że to tak szybko się jakby nie ułoży, tak? Ale trzeba mieć właśnie nadzieję, trzeba mieć chęci i pracować nad tym i też na to zwrócić uwagę, tak? Żeby nie z taką wielką siłą, tylko żeby to robić w taki delikatny sposób.
nie raniący drugą osobę. Tak, to robić. A czego nie robić? No 5 denarów, czyli żeby znowu się też nie zamartwiać, nie zamykać się w sobie, znowu nie widzieć samych minusów, bo to nie pomoże ani tej sytuacji, ani uleczeniu waszemu, tak? Żebyście się lepiej po prostu poczuli, czy ta inna osoba, no to żeby się tutaj tak nie zamykać w sobie, żeby też widzieć te pozytywne strony, nie tylko te negatywne. Wynik, podsumowanie. Mamy tutaj 6 kielichów, więc myślę, że tu może być, że to dobra energia, bo jest to taka właśnie szóstka harmonijna, miękka energia, która też mówi o patrzeniu wstecz, przypominaniu sobie to, co może Was łączy, te dobre te sprawy, które były, żeby troszeczkę właśnie tej nostalgii też może wprowadzić i dzięki temu może właśnie będzie łatwiej uzdrowić tą całą sytuację, uzdrowić siebie, żeby właśnie w codziennym życiu było więcej miłości i tej harmonii, tak? I myślę, że jak tu się pokazuje jako wynik, podsumowanie, to myślę, że będzie to osiągalne tutaj dla Was, tak? Więc myślę, że jakoś tutaj się chyba fajnie może ułożyć. Więc tak jak powiedziałam, może być jakaś, może być duża rzecz, może być mniejsza rzecz, tak? Dla Was bardziej, mniej ważna, bardziej ważna, ale są też wielkie arkana, które też mówią o tym, że jaka by to nie była sprawa, że to może mieć konsekwencje w dłuższej perspektywie, że też właśnie warto popracować nad sobą, ale też to będzie wymagało czasu, żeby się nie poddawać, żeby tu się aparat, zaraz będę kończyć, żeby nie widzieć po prostu wszystkiego w czarnych barwach. Dobrze. Jeszcze jedna energia stali słowa dla duszy, tak jak tutaj obiecałam, i mamy tak, jakieś dopowiedzenie. Jestem szczera, silna i skuteczna we wszystkich moich przedsięwzięciach. Odważnie podążam za moją prawdą. No, dobrze jest po prostu to przemyśleć, ponieważ i faktycznie jest ta siła. Jeżeli uważacie, że jest to Wam potrzebne, że jest to dobre dla Was, to jak najbardziej, tak? I w takiej sytuacji, no to nie ma tym bardziej się co tutaj zamartwiać. A jeżeli właśnie mielibyście się zamartwiać, no to może jednak zastanowić się nad tą waszą siłą i szczerością, tak? Czy lepiej nie przyhamować troszeczkę. Dobrze, tak wygląda czytanie dla Panny na kwiecień 2024 roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!